Cześć wszystkim i witam was ponownie w Krucjacie Botów. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy oczywiście Krucjatę Szczura po ostatnim odcinku, który naprawdę rozwalił mi łeb. <laughs> Słuchajcie, rozwalił mi łeb pod względem tego, jak Szczur dobrze sobie poradził z poprzednimi misjami kampanii Krzyżowca oraz pod względem tego, jak pięknie, jak dużo wyświetleń i jak dużo polubień miał tamten film. Cieszę się, że wreszcie udało mi się wymyślić coś oryginalnego, czego nie nagrywał ktoś inny z naszego polskiego YouTube'a. No i e, myślę, że będziemy kontynuować tę serię oczywiście. Słuchajcie, będę tworzyć dla was mapkę. Mapkę, na której będę pokazywać dla was osiągnięcia konkretnych botów. E, po ostatnim odcinku miałem jeszcze garść przemyśleń co do tego, jak powinny wyglądać te bitwy. Każdy bot dostanie dodatkową szansę. Za każdym razem, kiedy któraś mapa mu się nie uda, rozegram jeszcze raz tą mapę tym botem, ponieważ ktoś zasugerował, że w sumie zmiana zamku bota, w sensie inna trochę infrastruktura tego zamku, troszkę inne podejście tego bota do rozgrywki może zmienić bardzo dużo. To jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest to, że jeżeli bot za drugim razem nie będzie w stanie przejść tej misji konkretnej, będzie mógł użyć jednorazowo kurczaka, czyli tego lękasz się, które mamy na szlaku i które można wykorzystać, kiedy mamy problemy z jakąś misją. Także reasumując, każdy bot ma prawo do dwóch podejść do misji, jeżeli jej nie będzie w stanie przejść za pierwszym razem, oraz będzie miał prawo pominąć jedną misję, której nie będzie mógł samodzielnie pokonać. No dobra, moi drodzy, misja czwarta, nie pamiętam jej tytułu, w każdym razie mamy osiem tysięcy sztuk złota na start, standardowo, wieprz na górze, my jako szczur na dole. No i co? Przechodzimy do rozgrywki. Tempo rozgrywki oczywiście trzysta. No i zobaczymy. Wieprz tutaj ma przewagę terenową oczywiście, aczkolwiek słuchajcie, aczkolwiek słuchajcie, no ma ciasno, bardzo ciasno. A jak sami widzicie, to wieprz zaczął katapultami ostrzelać szczura na dzień dobry. E, no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, wieprz chyba sobie tutaj... A nie, nie strzelił sobie w kolano, ma bramę tutaj i bramę tutaj, także myślę, że sobie poradzi z ekonomią. Ale szczur będzie miał za to duże problemy. Sami zobaczcie, tutaj e, już się źle dzieje. Jakiś piknierów szczur wysłał do ataku, ale zostali bardzo szybko zgaszeni przez pałkarzy. No ta katapulta tutaj dużo smrodu e, narobi. No i niestety nic nie stanie jej na drodze. To jest najgorsze. Ktoś atakował, a w ogóle zobaczcie wieprz jak pięknie strzelił tam na jakąś katapultą krówkę. Okej, ta katapulta wieprza podjechała zbyt blisko. Myślę, że zaraz zostanie rozwalona przez e, wojska szczura. No dobra, generalnie ekonomia się bardzo fajnie ułożyła. Tutaj szczur przejął pięknie tereny, połowie się podzielił z wieprzem. Kopalnie niestety są w stu procentach przejęte przez e, chrumkającego przyjaciela.
A szczur nie kryje się w kanałach, próbuje cały czas walczyć. Poobserwujmy sobie na spokojnie, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, jakiś nietypowy model zamku szczur przybrał w tej misji. Nie jestem pewien, czy, czy wcześniej widziałem w ogóle taki zamek szczura. Może nam w tym pojedynku jeden na siedem? Nie jestem pewien. Mam wrażenie, że nie widziałem wcześniej tego modelu. Zobaczmy, jak tam armię. No, powiem wam, że szczur ma stu siedemnastu żołnierzy, a wieprz ma ich siedemdziesięciu ośmiu. Czyżby to jednak szczur był dalej pretendentem do zwycięstwa? Czyżby to szczur miał pokonać ty- i tym razem swojego oponenta? Bardzo jestem ciekaw, jak to się dalej potoczy. Na razie nie było żadnego konkretnego ataku ani z jednej, ani z drugiej strony. Wiem jedno. To, co ma wieprz na zamku, jest spokojnie w stanie powstrzymać przynajmniej dwa trzy ataki szczura. Przynajmniej. Ale myślę, że wieprz nie będzie czekać i będzie też produkować kolejne wojska, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i słuchajcie, szczurzysko atakuje. Zbudował trzy katapulty, sporo pikinierów. No i bombarduje zamek wieprza, przy okazji wybijając swoich pikinierów. No ech, te boty. W ogóle śmieszne jest to, że jednostki szczura stoją tuż przy murach wieprza, a i tak wieprz jest w stanie je naprawiać. No i dobra, szczur się przedarł, dotarł do składu zapasów wieprza pikinierami. No i na tym niestety atak szczura się zakończył. Zobaczmy, jak tam sytuacja wojskowa. Szczur ma sto pięćdziesiąt sztuk złota i dziewięćdziesięciu paru żołnierzy. No kiedy wieprzowi ta liczba drastycznie spadła w dół, ani złota, ani jednostek w tej chwili nie produkuje. Zobaczcie, jak sprytnie szczur tym razem podszedł pikinierami, zniszczył mury, zrobił sobie wejście do zamku wieprza i jakby przed kolejnym atakiem już nie musi używać katapult, bo ma sto pięćdziesiąt jednostek, więc tak naprawdę będzie mógł ruszać prosto na siedzibę wieprza. No i zobaczymy, czy świnka będzie miała kłopoty. Moi drodzy, szczur ponownie rusza do ataku. Szczur ma w tej chwili sto siedemdziesiąt, stu siedemdziesięciu żołnierzy, wieprz ma osiemdziesięciu dwóch żołnierzy. No zobaczmy, co z tego wyjdzie. Katapulty ruszyły do ostrzału, no oczywiście eliminują swoich własnych pikinierów. E, to jest straszny widok, normalnie aż patrzeć na to nie mogę. Dobra, mamy wyłom w murze. No i ruszają ci pikinierzy, ruszają ci włócznicy do ataku. Są coraz bliżej siedziby wieprza. Wieprz ma siedemdziesiąt parę jednostek. Wątpię, żeby ten atak miał mieć powodzenie. Myślę, że jeszcze z dwa trzy ataki może jakimś cudem szczurowi się to uda. No i słuchajcie, szczur nie pró- szczur nie próżnuje, moi drodzy. Przyspieszyłem sobie troszkę tempo rozgrywki. Gdyby tak nie kasował tych pikinierów katapultami na początku, to miałby dużo większe szanse. Nie wiem w ogóle, po co też krowy strzela w kierunku murów wieprza. Wieprz miał ponad dziewięćdziesiąt jednostek do obrony. Zobaczmy, czy tym razem szczurowi uda się dotrzeć w ogóle do siedziby.
No, nawet udało mu się wedrzeć na nią i wieprz jest okładany. Pół H P wieprzowi zabrał. No, powiem wam, że bardzo ciekawie. To jest trzeci atak szczura i już, słuchajcie, udało się wedrzeć mu na siedzibę wieprza. Myślę, że w tej chwili szczur odpali swój turbotryb i zaraz ruszy ponownie do ataku. Słuchajcie, jeśli chodzi o format e, tych odcinków, myślę, że będę nagrywać około dwudziesto-trzydziestominutowe odcinki i w zależności od tego, ile misji uda się zrobić, tyle ich będzie na odcinek. Jeśli misja będzie trwała jedna pół godziny, no to będziemy mieć jedną misję na odcinek. No dobra, myślę, że szczur zaraz ruszy do ataku, ma już dwieście jednostek, także o właśnie, zebrał wszystkich, co potrzebował. Wieprz ma dwudziestu pięciu żołnierzy, myślę, że tutaj nie ma jakby dyskusji. Nie wiem w ogóle, po co te katapulty szczur odpalał, tylko sobie eliminuje pikinierów i łuczników. No ale bot to bot. No i słuchajcie, wieprz pada przed szczurem. Masakra. Masakra. No dobra, no to słuchajcie, lecimy z kolejną misją. No dobra, wszystko mam ustawione. Misja piąta, arabska przygoda. Trzy razy wąż przeciwko szczurowi. Węże oczywiście w sojuszu. No to co, zaczynamy. No tutaj pozwolę sobie oddalić nieco kamerę, ponieważ mamy dużo większą mapę i możemy faktycznie coś na tej, na tym oddaleniu zobaczyć. Szczur bardzo szybko ruszył z wydobyciem tutaj, zajęciem tych e, zielonych terenów. Oczywiście na dole też zbudował sobie mnóstwo różnorakich e, budynków produkcyjnych. No, ruszył też do wydobycia żelaza. Pamiętajmy, że wąż na tej wersji gry jest nieco mocniejszy niż w przypadku klasycznego krzyżowca. Ma pałkarzy, ma kuszników, jeśli dobrze pamiętam. Może nie kuszników, ale wojska arabskie na pewno jakieś ma. Sporą grupę żołnierzy szczur wysłał do ataku, ale niestety nie powiodło mu się to oblężenie. Ci pałkarze węża będą na pewno problematyczni. Szczur nie robi nic, żeby zgasić ten pożar? A nie, jednak coś tam robi. Oczywiście wąż, jak to wąż, używa niewolników. Tutaj będzie bardzo ciekawe bronienie tego zamku szczura z tak wysoka. Ciekawe jestem, dlaczego szczur nie korzysta tutaj z tego złoża kamienia. Ja zawsze tak robiłem, że tutaj budowałem sobie właśnie jakieś kamieniołomy i zabezpieczałem to jakimś murkiem czy czymś w tym rodzaju, może jakąś fosą. No różnie, różnie to robiłem. Mamy podwójny atak dwóch wężów w tej chwili na szczura. Ciekawy jestem, co, co z tego wyjdzie. No tutaj jakieś drabiny zostały ustawione. To może być problem dla szczura, chociaż nie, pikinierów wysłał do obrony, spoko. Zobaczmy, jak tam się statystyki mają. No, szczur jest na samym, na samym końcu, słuchajcie. To może być pierwsza misja, w której szczur będzie miał problemy. No, tak chyba będzie też, słuchajcie. Balisty zostały odpalone i pożar w zamku szczura wybuchł na dobre. No, czarno to widzę. Czyżby szczur miał mieć pierwszy problem z misją? Tutaj mógł spichlerz podpalić jakiś niewolnik. Na szczęście mu się to nie udało.
No, powiem wam, że nie wygląda to zbyt kolorowo. Jeśli nie ta misja... O, już się pałkarze wdzierają tutaj, słuchajcie, tej wieży oblężniczej raczej szczur nie
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze.
zniszczy.
Tak. Ehe.
No i szczur ma duże problemy.
Myślę sobie, ehe.
Bardzo duże problemy.
Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
No i słuchajcie, szczur padł.
Wiadomość od
Ponówmy misję. Może z innym zamkiem szczur tym razem zagra. Może mu lepiej to trochę pójdzie. Chociaż wydaje mi się, że ten sam zamek zbuduje. Nie, zbudował chyba inny zamek. Czy to jest ten sam zamek? To jest chyba inny zamek. Trochę inaczej postępuje w tej rozgrywce. I zobaczcie, kamieniołomy zajął te tutaj na dole. Bardzo fajnie. Oczywiście do ataku rusza. Ciężko mi stwierdzić, czy to jest ten sam zamek, czy to jest inny zamek. No powiem wam szczerze, że chyba nawet druga szansa szczurowi niewiele da. sześćdziesiąt sześć jednostek, praktycznie zerowe stany złota. No ta misja jest jedną z pierwszych takich trudniejszych misji tak naprawdę w twierdzy Krzyżowiec. Z nią miałem zawsze największe problemy, kiedy zaczynałem przygodę z tą grą. Ciężko było po prostu ogarnąć się wystarczająco szybko, żeby sprostać atakom węży. Myślę, że gdybyśmy dali tutaj szczurowi czterdzieści tysięcy na start, mogłoby to trochę inaczej wyglądać, ale też i w sumie każdy wąż by dostał czterdzieści tysięcy na start. Także, no właśnie, pałkarze pierwsi się wdarli już na siedzibę szczura. Tutaj wieża oblężnicza czeka na swoją możliwość do ataku. Myślę, że tutaj nie ma żadnych niespodzianek, które mogłyby nas zaskoczyć. No, ekonomia szczura nie była taka zła wcale, no, miał potencjał, duże szanse na to, żeby coś z tego zrobić, ale chyba niestety mimo szczerych chęci i usilnych prób z tego nic nie będzie. No i słuchajcie, wieża oblężnicza ruszyła do boju, no i wszystkie jednostki ciężko zbrojne ruszyły do
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze.
ataku razem z nią.
Tak.
No i wlewają się, słuchajcie, do siedziby szczura, no i tym razem również szczur poległ.
Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
No dobra, damy w tej misji kurczaka szczurowi, zobaczymy, czy poradzi sobie z
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam.
następną misją. Słuchajcie, misja szósta, bezkresna pustynia. Szczur nie ma już e, kurczaczka niestety. No w tą misję, tą misję powinien dać radę zrobić razem z Ryszardem, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Lecimy.
Jesteśmy atakowani.
Ta misja cechuje się tym, że jest trudna pod względem ekonomii. Nie ma tutaj zbyt dużego dostępu do różnorakich za, za, zapasów. Mamy lwy na tej mapie, nie ma tutaj oaz. Wszystko jest oddalone od, od nas, jako od gracza, który zaczyna w tym miejscu. Jest naprawdę na start ciężko, żeby się utrzymać. W tej misji chyba dostawaliśmy czterdzieści tysięcy sztuk złota na start, ale ja nie będę aż tak hojny dla szczura. Ma być jednakowo, ma być zawsze taki sam start dla szczura, dla, dla, dla reszty botów. Za każdym razem każdy bot będzie dostawać osiem tysięcy, niezależnie od tego, czy w misji dostawaliśmy więcej, czy mniej pieniędzy.
To jest test umiejętności bota, to jest test jego ekonomii. No i zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy w ogóle tu jakieś ataki ze strony szczura zostaną wywiązane. Rysiek nie próżnuje, naprawdę. Rysiek się stara tutaj jak może. Utrudnia życie wilkowi. I w sumie to szczur ma w tej chwili największą armię, ale Ryszard jakby ma największą inicjatywę. Ciekawy jestem, czy szczur wywiąże z takiej sytuacji swojej obronnej jakiś atak. Chyba tak, chyba ruszę do ataku właśnie w tej chwili. Ale nic nie robi, żeby poprawić swoją sytuację ekonomiczną. Jeśli ten atak się nie powiedzie szczurowi, może gdyby Ryszard do niego dołączył, to by coś się, coś się tutaj zmieniło. Ale jeśli ten atak, tak, Ryszard też rusza do ataku, no to mogą się pozbyć w sumie tego wilka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem bardzo ciekaw, czy uda im się, słuchajcie, cokolwiek zdziałać w tym temacie. Wystarczyłoby się tak naprawdę przebić przez ten pierwszy mały murek i by było po problemie. Chyba szczur już się wycofał. Nie widzę już armii szczura jakiejkolwiek. Okej, wilk jest okładany i ma cały czas sporo H P. Te wojska Ryszarda i szczura jakoś tak mało sensownie go atakują. No i wilk już zrespił sobie kuszników, czyli ten atak się nie powiódł, czyli tutaj będzie dalej problem. Szczur w tej chwili, no, utrzymuje swoją armię na nawet niezłym poziomie. Złotka tam trochę ma, nie wiem, z czego on w sumie żyje. Ach, drewno zaczął zbierać. No wreszcie szczur się obudził, że ekonomię jakąś musi zacząć tworzyć. Oczywiście wszystko jest odległe od niego i będzie musiał kawał drogi leść, ale może w końcu zbuduje sobie jakiś kamieniołom? Byłoby miło, poczekajmy jeszcze troszkę. No i słuchajcie, Rysiek atakuje w tej chwili wilka, no całkiem sporą ilością jednostek i myślę, że tym razem Ryszardowi się uda wyeliminować wilka.
Wiadomość od wilka.
No i słuchajcie, szczur na farcie przetrwał do kolejnej misji. No to co, to będzie już misja siódma? Tak, to będzie już misja siódma pod tytułem Grecki Ogień, w której to nasz szczur zmierzy się z dwoma kalifami. Okej, szukamy mapki, ustawiamy boty i lecimy z tematem. No dobra, moi drodzy, mapka ustawiona, boty porozkładane. Zaczynamy, mapa Tyr się nazywa. No i zobaczymy, jak to pójdzie tym razem szczurowi z dwoma kalifami. Poprzednim razem dwa kalify zostały rozgromione w bardzo piękny sposób, ale, ale przypominam, że wtedy szczur grał w sojuszu z Ryszardem. Jak wyjdzie mu to tym razem? To się okaże. Tym razem kalif ma, słuchajcie, zamczysko z balistami, które faktycznie mogą coś zdziałać. Na pewno też zacznie produkować balisty ogniowe. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie szczurowi. To nie będzie już taka prosta misja. Katapulta jakaś już strzela tutaj w zamczysko szczura.
Kamieniołomy są w niebezpieczeństwie, tak samo jak i koszary. Atak pierwszy szczura taki, no, na postrach. Jest już wysyłany oczywiście, ale myślę, że z tym atakiem też tak łatwo nie pójdzie naszemu szczurkowi. Pierwszy atak szczura niestety zakończył się niepowodzeniem. Szczur ma całkiem sporą armię, miał przed chwilą najwięcej złota, ale niestety w tej chwili już skończył na samym dole. No i kalif, żółty kalif, nie pomarańczowy, wysyła do ataku jakieś pierwsze oddziały, pierwsze wojsko. A, pomarańczowy w sumie też do niego dołączył. No dobra, to zobaczmy, jak szczurowi pójdzie z obroną. Co ciekawe, kalif zamierza budować tutaj swoje obozy e, inżynierów. No i w sumie ten atak bez problemu został odparty przez wojska szczura. Tutaj jacyś asasyni jeszcze podchodzili, ale bez najmniejszych szans na powodzenie. Szczur pięknie przejmuje tutaj w sobie całą ekonomię, tworzy, przejmuje sobie zasoby. Mógłby też te kamieniołomy tam pobudować, gdyby był na tyle inteligentny, gdyby ten bot był na tyle rozbudowany, to by też fajnie funkcjonowało. Ciekawy zameczek w ogóle zbudował. Kolejny atak niewolników. No i dobra, kolejny atak szczura. Zobaczymy, jak to im pójdzie tym razem. Pikinierzy szczura dotarli do murów obronnych zamku kalifa, ale niestety nic nie zdziałali. Za to katapulty teraz szczur odpalił. Dopiero teraz katapulty szczur odpalił. Co ciekawe, e, mógłby ostrzelać stąd przecież zamek kalifa bez problemu. Ach, no tak, balisty jeszcze są. No dobra, ale chociaż pobijał te wieżyczki. Są, można powiedzieć, do zniszczenia. To się zapowiada jako jedna z dłuższych misji. O, kolejny atak kalifów. Pomarańczowy kalif wysyła całkiem spore oddziały. Czy żółty kalif mu pomoże? Nie, żółty kalif mu nie pomaga, wysłał tylko kilku niewolników. No to zobaczymy, czy szczur odeprze ten atak. Na pewno odeprze, ponieważ wysłał do ataku też i swoje wojska. Smolnerowy kalif oczywiście robią robotę, poszły w ruch i to całkiem srogo. Mm, żółty kalif w tej chwili chyba wysyła... Nie, nie wysyłał, po prostu wysłał oddział łuczników do ataku. No, taki treściwy oddział łuczników nawet bym powiedział. No dobra, zobaczcie sami. Kalif pomarańczowy ma cztery tysiące sztuk złota, ponad prawie pięć tysięcy i ma trzysta trzydzieści jednostek. Myślę, że z taką armią spokojnie w końcu uda mu się pokonać szczura. No ale nie dzielmy skóry na niedźwiedzi, zobaczmy, może jeszcze szczur się z tego jakoś wywinie. dwieście parę jednostek szczur ma. Co i rusz wysyła je do ataku. Znowu wysyła do ataku je w tym samym momencie, co Kalif wysłał swoich żołnierzy. No, jest to jakiś sposób na obronę, aczkolwiek też no, marnuje potencjał swojej armii. Żółty kalif dołączył do imprezy. No, mam wrażenie, że ten atak może troszkę szczurowi zaszkodzić. Jego armia spadła o sto jednostek. Zbrojni tutaj dorwali się do murów obronnych zamku szczura. No i, no i co z tego wyniknie? Hmm.
Coś tam niszczą. Nie jest to atak, który zniszczy zamek szczura, nie jest to atak, który wyeliminuje szczura, ale jest to atak, który no trochę problemów mu jednak przysporzył. Kiedy szczur heroicznie walczy o przetrwanie, pomarańczowy kalif rośnie jeszcze bardziej w siłę. szesnaście, siedemnaście tysięcy sztuk złotych już w tej chwili ma. dwieście siedemdziesiąt jednostek zaraz będzie miał. Żółty kalif ma ich prawie już trzysta. No słuchajcie, no szczur ewidentnie ma problemy. Oczywiście damy szczurowi jeszcze jedną szansę w tej misji. E, jeśli mu się teraz nie, nie uda, jeśli mu się nie powiedzie, no i zobaczymy, może się jeszcze wykaże, ale wątpię, żeby, słuchajcie, mu się miało to udać. No wydaje mi się, że godziny szczura są już policzone. W zasadzie to minuty, gramy na prędkości trzysta. Sami zobaczcie, jak masywny atak wysłali w tej chwili <laughs> obaj kalifowie.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Myślę sobie, ee, myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
No myślę, że tutaj szczur nie ma już szans na wybronienie swojego zamku. Masa asasynów, którzy zamiast wspinać się na mury, o Boże, oni je niszczą. No ale dobra, przedarli się, słuchajcie, przedarli się przez mury, wlewają się na siedzibę szczura.
Wiadomość od szczura.
No i szczur dostał bęcki. Ponówmy tą misję. Dajmy jeszcze jedną szansę szczurowi, może tym razem mu się uda. Zobaczymy. Słuchajcie, słyszę się z wami, jeżeli szczur by dokonał jakiegoś przełomu. Jeśli mu się to nie uda, no to będziemy oglądać jego ostatnie chwile w tej kampanii. I kolejna krucjata zostanie rozpoczęta przez węża. Słuchajcie, szczur tym razem zbudował nieco inny zamek. No mam wrażenie, że może trochę bardziej odporny na ataki, trochę bardziej przemyślany. Ale pierwszy atak wyszedł mu zdecydowanie gorzej niż poprzednim razem. Nie udało się biednemu szczurkowi nawet przedrzeć przez mury, tutaj już wszystko u niego płonie. Zbrojni arabscy sieją spustoszenie w jego podzamczu. Udało się im nawet przedrzeć, słuchajcie, przez mury obronne szczura, no ale ten odparł ten atak. Jeszcze żyje szczur, słuchajcie, jeszcze szczur nie zginął. To jest tak naprawdę dopiero początek misji, no ale sami zobaczcie, armie przeciwników szczura już naprawdę są potężne. No i powiem wam szczerze, że ten atak szczur jeszcze odparł, ale kolejnych ataków nie wróżę mu zbyt dobrze. Musimy pamiętać, że HARDCORE A I nie poprawia tylko i wyłącznie statystyk szczura, ale także również i statystyki innych botów. W tym przypadku kalif pomarańczowy, który jest na początku trasy szczura do zwycięstwa, jest bardzo, bardzo dobrze skonstruowany. Jego obrona jest naprawdę dobra. Myślę, że nie jeden gracz miałby problem tak naprawdę z oblężeniem tego zamku. No i widzimy, że te jednostki arabskie dosyć mocno przycisnęły już szczura w jego zamku. Mm.
Pomarańczowy chyba chciał go zaatakować, ale nie wiem, czy się wycofał, czy o co chodzi. W każdym razie widzimy, że się tutaj przebijają do środka.
Sprawy mają się dobrze.
Stopniowo przejmują coraz większe połacie zamku Szczura.
Myślę sobie, ehe, myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
Szczur ma bardzo, bardzo mało wojsk. No, myślę, że tutaj już jest to wszystko kwestią czasu, moi drodzy. Armia Szczura się wylewa. Armia Szczura się jeszcze wybroni z tego ataku. Ma sześćdziesiąt jeden żołnierzy, ale kolejne ataki już są w drodze, można powiedzieć, także tutaj już nie będzie raczej triumfu Szczura. Tak, słuchajcie, osiągnął piękny wynik. Misja szósta? Nie, misja siódma to jest, tak? To jest misja siódma. Także nie jest źle. Jak na Szczura. Dał radę, naprawdę. Jestem ciekaw, jak pójdzie wężowi. Wąż moim zdaniem jest słaby. Słabszy od Szczura, zdecydowanie, ale może nas zaskoczy. Może nas czymś naprawdę zaskoczy. No i słuchajcie, pomarańczowy kalif zmierza w kierunku zamku Szczura <laughs> i myślę, że to już niestety będzie finalny śpiew Szczura. Tutaj z tego, tutaj z tej batalii Szczur niestety zwycięsko już nie wyjdzie. Asasyni się przebijają przez mury, wlali się na siedzibę Szczura. No i teraz zbrojni dokończą jego dzieła. Słuchajcie, piękna to była batalia, piękna to była krucjata Szczura. Szczur dotarł, moi drodzy, słuchajcie, do misji siódmej, Grecki Ogień. I w tym miejscu postawimy sobie znacznik Szczura. W tej chwili go jeszcze nie ma, ale na, ale na następnych odcinkach już będziemy widzieć na mapie, w którym miejscu skończył który bot. Jakąś mordkę tutaj wstawimy sobie szczurka po prostu, żeby było wiadomo, dokąd on dotarł. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ta seria dalej będzie bić rekordy oglądalności na moim kanale, tak jak i będzie się wam dalej podobać. W kolejnym odcinku oczywiście zobaczymy nikogo innego jak węża w walce z sułtanem w misji pierwszej pod tytułem Przybycie. To tyle z mojej strony dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec i Krucjat Botów.